Dziś zapraszam Was w podróż do czasów, gdy Polska dopiero wykuwała swoją pozycję w Europie. Cofniemy się do czasów pierwszego króla Polski, oficjalnie uznawanego za króla, ale czy tak naprawdę nie był on samozwańcem? I przyjrzymy się jego niełatwej, ale niezwykle fascynującej drodze do właśnie rzeczonej korony. Opowiem o jego rywalizacji z cesarstwem niemieckim, o kulisach polityki, w której stawką była niepodległość, oraz o tajemniczym dokumencie, który jakże często do tej pory budzi kontrowersje wśród historyków. Mam nadzieję, że wiecie, jaki to dokument, a jeśli nie, to zapraszam na tą właśnie opowieść, ponieważ jest to prawdziwa gra o tron, ale w tym przypadku Polski. I mamy rok dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Na tronie tajemniczego plemienia Polan zasiadał przez lata Mieszko Pierwszy, jakże zagadkowy książę, tak samo jak samo plemię Polan, który nie tylko wprowadził swój lud w krąg chrześcijańskiej Europy, ale i skutecznie balansował pomiędzy wielkimi sąsiadami. I w dniu, kiedy umiera, to władzę po nim powinien odziedziczyć jego najstarszy syn Bolesław, później nazywany Chrobrym, czyli Dzielnym. Ale wiecie co, historia rzadko bywa tak prosta. Mieszko Pierwszy pozostawił testament, który zamiast umacniać jedność nowego księstwa, zasiał tylko podziały. Według niektórych interpretacji Mieszko zamierzał podzielić władzę między swoich synów, co było tradycyjnym rozwiązaniem wśród Słowian. Ale problem w tym, że Bolesław wcale nie zamierzał się tą władzą dzielić, bo w krótkim czasie po śmierci własnego ojca wygania on swoich przyrodnich braci oraz macochę Odę. Ale dlaczego? Nie do końca jest to wiadome. Czy było to po prostu wyrachowanie, a może desperacki ruch, by zapobiec rozpadowi państwa? Kim tak naprawdę był Chrobry i co planował w swojej domenie?
Krakowskiej
Jedno jest pewne, władza znalazła się tylko i wyłącznie w jego rękach. Zanim jednak przejdę do samego cesarza Niemiec i jego konfliktu z Chrobrym, to musimy się zatrzymać przy tajemniczym dokumencie Dagome Iudex. Mówiąc w dużym uproszczeniu, jest to łaciński akt, który w skrócie mówi, że Mieszko Pierwszy i jego żona Oda, a także ich synowie oddają swoje państwo pod opiekę papieża. Ale czy tak było naprawdę? Niektórzy są całkowicie innego zdania, iż akt ten był raczej niczym więcej niż sprytnym ruchem dyplomatycznym.
Mieszko, wiedząc jak mocne są wpływy cesarskie w Europie, szukał alternatywnej formy ochrony dla swojego wciąż młodego państwa, o ile to on był autorem Dagome. Co ciekawe, w dokumencie nie pojawia się w ogóle imię Bolesława, co być może świadczy o wcześniejszym konflikcie rodzinnym lub o specjalnym planie politycznym względem najstarszego syna. A wy osobiście, której wersji jesteście zwolennikami? Być może ten problem przybliżę wam w innym odcinku, ale teraz wróćmy do głównego tematu, czyli naszego Chrobrego. Bolesław, obejmując rządy, kontynuował politykę ojca, ale dodał do niej jeszcze coś od siebie, własną dużą ambicję, a użył do tego miecza oraz dyplomacji. Państwo Polan rozrastało się, a Chrobry nie zamierzał ograniczać się do roli lokalnego poddanego księcia Rzeszy. Na początku relacje z cesarstwem układały się wręcz doskonale. Młody władca złożył hołd lenny cesarzowi Ottonowi trzeciemu, z którym łączyła go bardzo ciekawa, niemal wręcz przyjacielska relacja, bo w roku tysięcznym, w czasie chyba wszystkim wam znanego słynnego zjazdu gnieźnieńskiego, cesarz odwiedził Polskę, by oddać hołd pamięci świętego Wojciecha, zamordowanego podczas misji chrystianizacyjnej w Prusach. Ale w zasadzie czy odwiedzał on Polskę, czy tak naprawdę protopaństwo polskie? Spotkanie w Gnieźnie to nie tylko religijna pielgrzymka, to dyplomatyczny teatr. Bolesław zostaje uhonorowany bardzo znamienitym tytułem brata i współpracownika cesarstwa. Zapewne był to ważny moment, w którym rodzące się nasze państwo na chwilę stało się niemal równorzędnym partnerem Niemiec, biorąc udział w uniwersalistycznym planie samego cesarza. Otton wręczył mu diadem i kopię włóczni świętego Maurycego, symbol władzy cesarskiej. Czy zatem była to zapowiedź koronacji? Wielu historyków chce tak uważać. Niestety dla naszego Bolesława Otton trzeci zmarł nagle dwa lata później. Jego miejsce zajął Henryk drugi, znacznie mniej przychylny już Słowianom. I w tym momencie przyjaźń została zastąpiona twardą polityczną konkurencją. Wkrótce rozpoczęła się seria brutalnych konfliktów zbrojnych, które historycy nazwali z biegiem czasu wojnami polsko-niemieckimi, trwającymi od roku tysiąc drugiego aż do roku tysiąc osiemnastego.
Henryk drugi próbował podporządkować sobie młode państwo gnieźnieńskie, traktując je jako po prostu niesfornego wasala. Natomiast Bolesław odpowiedział najpierw zajęciem Łużyc, Milska i Miśni, a później poszedł dalej, kolejno odpierając niemieckie ataki. Wojna wraz z przerwami trwała kilkanaście dobrych lat, zakończona dopiero pokojem w Budziszynie w rzeczonym wcześniej roku tysiąc osiemnastym, który był tak naprawdę pierwszym wielkim sukcesem Chrobrego. Polska zachowała zdobyte ziemie, a Bolesław jeszcze bardziej umocnił swoją pozycję jako władca niepodległego niemal królestwa w Europie Środkowej. Jednak jak to było z tą koronacją, której rocznicę właśnie obchodzimy w tym roku? Kiedy niemal tysiąc lat temu, w roku tysiąc dwudziestym czwartym, zmarł w końcu Henryk drugi, w Niemczech zapanował istny chaos. Na tron wstąpił Konrad drugi, ale potrzebował zapewne czasu, by skonsolidować swoją władzę. I był to idealny wręcz moment, który wykorzystał znakomity dyplomata Bolesław. Nie czekając na nic, tysiąc lat temu, w roku tysiąc dwudziestym piątym, niemal natychmiast po śmierci cesarza, koronował się on na króla Polski. Jego królestwo od tej pory nie jest lennem cesarskim, nie podlega niemieckiej kurateli, jest suwerennym królestwem. Co ciekawe, historycy przypuszczają, że koronacja mogła odbyć się w zasadzie za cichym przyzwoleniem papieża, ale oczywiście nie ma na to żadnych twardych dowodów. Natomiast pewni możemy być jednego. Chrobry nie czekał na żadną akceptację cesarza Niemiec, co tak naprawdę w ówczesnych realiach było po prostu buntem. Czy zatem Bolesław Chrobry to legalny król naszego przyszłego państwa? Umiera on zaraz po koronacji w tymże samym roku, a jego polityczne dziedzictwo jednak przetrwało tysiąc lat. To on jako pierwszy wyniósł Polskę do rangi królestwa, otwierając drzwi do karier i rozwoju swoich następców z dynastii Piastów. Jego rywalizacja z cesarstwem nie była zwykłym konfliktem granicznym. Była to walka o status, o prawo do samodzielności i szacunek wśród największych potęg ówczesnej Europy. Zatem Bolesław Chrobry, król legalny czy też nie? Obojętnie. W każdym razie władca, który nie bał się rzucić wyzwania cesarzowi, największej europejskiej potędze tamtych czasów, który pierwszy włożył koronę królewską na swoją skroń i który wciągnął Polskę na mapę liczących się państw Europy. Z pewnością to nie była łatwa droga, ale bez niej Polska wyglądałaby zapewne dzisiaj zupełnie inaczej. A jak mogłaby wyglądać? Zapraszam Was do umieszczenia komentarzy pod tym filmem.
ponieważ może macie własne zdanie na ten temat. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych opowieściach. Pozdrawiam.